Cześć, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o samochodzie Ford S-Max. W nagraniu opowiemy sobie o najważniejszych faktach dotyczących właśnie tego modelu auta. Będzie też sporo o ciekawostkach, cenie, opiniach i usterkach. Jeżeli zatem zastanawiasz się, czy ten model auta jest dla Ciebie, to koniecznie obejrzyj ten film do samego końca. Zanim jeszcze przejdziemy do szczegółów, to pamiętaj o tym, aby kliknąć w polubienie pod filmem i zasubskrybować ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. Dobrze, zatem teraz omówmy sobie detale. Zaczniemy od historii samego auta, a mianowicie Ford S-Max to samochód produkowany w latach 2006 do 2014 w krajach takich jak Belgia, Chiny czy Rosja. Oczywiście auto posiada swojego następcę w postaci Forda S-Max drugiej generacji, o którym prawdopodobnie nagramy sobie inny film. Natomiast jeżeli chodzi o pierwszą generację, no to jest to oczywiście pięciodrzwiowy minivan należący do aut segmentu D. W aucie w zależności od wersji znajdziesz 5- lub 6-biegową manualną skrzynią biegów lub 6-biegową automatyczną skrzynią biegów. Samochód dostępny jest z napędem przednim i posiada od 5 do 7 miejsc siedzących. Jeżeli chodzi o wersję wyposażenia, no to auto dostępne jest w takich wersjach jak Ambiente, Trend, Titanium, Titanium S czy Titanium X. O szczegółach oczywiście poczytacie sobie w specyfikacji auta. Natomiast to, co bardzo ważne, no to myślę, są to silniki. Na rynku znajdziecie egzemplarze wyposażone w naprawdę przeróżne jednostki silnikowe. Auto było dostępne z wersjami benzynowymi, jak i silnikami wysokoprężnymi. Jeżeli chodzi o silniki benzynowe, no to były to silniki 2.0 o mocy 145 koni mechanicznych, silniki 2.3 o mocy 161 koni mechanicznych i silniki 2,5 o mocy 220 koni mechanicznych. W przypadku silników wysokoprężnych były to silniki 1.8 o mocy 125 koni mechanicznych, silniki 2.0 o mocy od 115 do 140 koni mechanicznych i silnik 2.2 o mocy 175 koni mechanicznych. No i generalnie dość bezpiecznym wyborem będzie wybór silników 2.0 w dieslu, jak i również silnika 2.2 w dieslu. Generalnie są to silniki, które zgarniały dość przyzwoite opinie. Natomiast jeżeli chodzi o silnik wysokoprężny 1.8 czy o silniki benzynowe, no to w tym przypadku co po niektórzy kierowcy skarżą się właśnie na ich awaryjność, a zatem na pewno warto o tym wiedzieć przed ewentualnym zakupem. Jeżeli chodzi jeszcze o inne kwestie techniczne, no to tutaj wspomniałbym również o wymiarach samochodu, żebyście byli w stanie zobrazować sobie nieco wielkość tego auta, a mianowicie auto ma około 477 cm długości, około 188,5 cm szerokości i około 166 cm wysokości. Wszystko to przy rozstawie osi rzędu 285 cm i przy masie własnej w zakresie od 1600 do 1743 kg. A zatem trzeba powiedzieć, że auto rzeczywiście dość spore. Jeżeli chodzi jeszcze o takie ciekawostki techniczne, no to pamiętajcie również o tym, że w 2010 roku w przypadku Forda S-Max pierwszej generacji miał miejsce pewien lifting. Podczas modernizacji zmodyfikowano przede wszystkim przedni zderzak, zmiany dotyczyły również świateł do jazdy dziennej, jak i także zwrócono uwagę na materiały wykończeniowe, które przed liftingiem dawały sporo do myślenia. Oprócz tego wprowadzono także różne ciekawe systemy, jak na przykład system kontroli martwego pola, a zatem jak najbardziej warto zainteresować się egzemplarzami po 2010 roku, zwłaszcza z tego powodu, że przeszły one sporo różnych bardzo pozytywnych zmian. Jeżeli chodzi natomiast o wady i zalety samochodu, no to zaczniemy sobie od wad. Przede wszystkim tutaj warto zwrócić uwagę na plastiki, które były rzeczywiście dość średniej jakości przed liftingiem. Do tego do wad zaliczyć na pewno można zdarzające się usterki w poszczególnych wersjach silników, o czym również wspomniałem wcześniej. No i kolejna kwestia, że poszczególne silniki potrafią być naprawdę paliwożerne, dlatego też na to zwróćcie uwagę. A jeżeli chodzi o zalety, no to jest ich naprawdę sporo, zaczynając od przestrzeni w samochodzie, a kończąc chociażby na bardzo ciekawym wyposażeniu i komforcie jazdy. Do tego kierowcy doceniają również Forda S-Max pierwszej generacji za jego użyteczność podczas dłuższych podróży. W końcu pamiętajcie, że jest to auto, które ma za zadanie sprawdzić się w przypadku dłuższych wypraw, a zatem jeżeli poszukujecie samochodu do podróży, który pomieści naprawdę sporo osób i którym będzie prowadziło się dość komfortowo i dość przyjemnie, no to być może jest to właśnie kandydatura dla Was. A jeżeli chodzi o sytuację rynkową, no to obecnie ceny są dość mocno zróżnicowane w zależności od rocznika czy stanu auta. Za te starsze roczniki pewnie z 2006 roku zapłacicie około kilkunastu tysięcy, natomiast w przypadku tych nowszych wersji z 2014 roku cena będzie wahała się gdzieś tam w okolicach 40 paru tysięcy złotych. No i taka przykładowa oferta, na którą ja osobiście zwróciłbym uwagę, jeżeli poszukiwałbym Forda S-Max pierwszej generacji, no to byłby to egzemplarz z 2013 roku, samochód z przebiegiem około 130 tysięcy kilometrów. Auto oczywiście z silnikiem wysokoprężnym o mocy 140 koni mechanicznych, z automatyczną skrzynią biegów, z napędem na przednie koła, bezwypadkowe. No i w cenie, uwaga, około 31 tysięcy złotych, a zatem na pewno bardzo ciekawa opcja, jeżeli chodzi o zakup, a zatem jak najbardziej zwracajcie uwagę na tego rodzaju oferty. A tymczasem myślę, że temat został wyczerpany. Wielkie dzięki za obejrzenie tego filmu do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.